Pod jednym z ostatnich filmów ktoś napisał, że w stodole na pewno jest dużo jakichś skarbów. Więc pokażę, co tu jest ciekawego. No i to, co widać na pierwszy rzut oka, no to jest ten papaj. To jest pamiątka po moim dziadku. No w tym momencie jest uszkodzony. Niestety głowica pękła, woda została zostawiona na zimę w chłodnicy i pękła głowica. To jest tradycyjny taki silnik papajowy, czyli Andoria S dwieście trzydzieści jeden. O, tak to wygląda. Ten zbiornik był od wody dodatkowo przerdzewiały, więc został zastąpiony, ale będę chciał to przywrócić do, do takiego no, lepszego stanu. Więc na pewno będę chciał uzyskać taki nowy, nowy zbiornik, nowy stary, żeby go podmienić. No tutaj, tutaj się kopciuchem robiło zapłon. Czyli tak, trzeba było kręcić korbą, żeby zapalić ten ciągnik. Tutaj się przykładało taką, jakby to nazwać, no, no takiego kopciucha, no. O. Ogień, po prostu ogień się przykładało i tutaj się zapalało ten silnik. No, most to jest chyba z gaza, ale nie jestem pewien tego. Tutaj z przodu jest obudowa, ale będę chciał ją wymienić. I przede wszystkim chciałbym tutaj w tym miejscu, gdzie jest ta obudowa, bo to jest w zasadzie pusta przestrzeń. Chciałbym tutaj zrobić też yy, prądnicę. Yy, no i być może system hydrauliczny. Czyli żeby, żeby ten ciągnik doposażyć, bo w tym momencie on jest, można powiedzieć, goły. Czyli no jest, yy, no jakby był sprawny, to po prostu do ciągnięcia, fajny, ale nie ma podnośnika na przykład. Więc no podnośnik to mi się wydaje, że to było coś fajnego. Wtedy można też maszyny jakieś rolnicze podpiąć. Tutaj jest dyszel na wóz. O, no i tak to wygląda. Mała korbka. Jakiś tam łańcuch do wyciągania. No i skrzynia biegów też jest dosyć taka. Ona działa i pamiętam, że działała, ale, ale jest dosyć mocno zużyta. Nie wiem, czy z jakiegoś stara, czy, czy żuka. Może z żuka to jest skrzynia. Może ktoś będzie w stanie powiedzieć i napisać pod filmem, z czego to jest skrzynia.
No, no i plan jest taki, żeby ten ciągnik naprawić, wyremontować. Czyli najpierw bym chciał no tutaj dostać się w ogóle do niego, do tego silnika, czyli zdjąć obudowę, rozkręcić, odkręcić to, co się da. No i później być może, żeby skleić blok, no to będzie trzeba, mm, będzie trzeba po prostu zdjąć go, zdjąć ten y, silnik z ciągnika. Więc to plan jest taki, żeby tam do tej belki na górze przyczepić zblocze. Już je kupiłem. No i po prostu ten silnik zdjąć. On waży trzysta trzydzieści kilo, więc wcale nie mało. No i oczywiście będzie trzeba elektrykę zrobić, no bo tutaj zobaczcie, nie ma żadnych normalnych światełek, tylko odblaskowe. Także będę, będę miał taką nową zabawkę. Udało się zdjąć obudowę z przodu. Tak to wygląda. Podobno to koło zamachowe waży około stu kilogramów, aż ciężko w to uwierzyć. No tutaj napęd, wał napędowy jest na yy, szajbie z paskami klinowymi, trzy paski klinowe. Ym. Tutaj zauważyłem, że przy silniku jest taki hak. Może ktoś będzie wiedział, czy to jest taki hak na tyle wytrzymały, żeby, żeby za to podnieść silnik, czy niekoniecznie. Może, może za to można było podnieść, to by było łatwiej. Na pewno w pierwszej kolejności to po, poza sklejeniem bloku, to chciałbym też wymienić skrzynię biegów, bo pamiętam, że ona kiepsko działa. Nie wiem, co to jest dokładnie za skrzynia. Czy to jest skrzynia od stara, czy od żuka jakiegoś. Pewnie po prostu w całości by ją trzeba było wymienić. Co tu jeszcze? Tak się zastanawiam nad tym, czy dobrym pomysłem byłoby obrócenie tego silnika, czyli żeby no ten wał do rozruchu na korbę, żeby go z przodu nie wyprowadzić przypadkiem. No ale to nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Na pewno tutaj z przodu, w tej przestrzeni, chciałbym, chciałbym ją lepiej wykorzystać. No i tak pomyślałem, że tutaj na wale napędowym można by było zamocować zębatkę albo szajbę na paski klinowe. No i do tego podpiąć przynajmniej prądnicę. A może by się dało też jakoś tutaj zmieścić i, yy, i ten, i hydraulikę, pompę do hydrauliki. Bo chciałbym z przodu zrobić podnośnik i z tyłu. Z przodu, żeby jakiś mieć, mieć możliwość jakiegoś spychacza podpiąć małego. A z tyłu no to właśnie, no żeby jakąś tam może maszynę rolniczą, też podnośnik po prostu. Także i z przodu, i z tyłu chciałbym wyprowadzić hydraulikę.
No i to tak to wygląda. Także będę wdzięczny za wszelkie podpowiedzi, uwagi, za co się najpierw zabrać, od czego zacząć. Dzięki za oglądanie tego filmu. Będę wdzięczny za wszelkie rady, podpowiedzi, co można zrobić z tym papajem, żeby go ożywić i żeby znowu mógł służyć przez następne lata. Dzięki, do zobaczenia w następnych filmach.